Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. W moich pierwszych filmikach ja mówiłem Wam, że chcę zgromadzić kapitał gdzieś w kwocie dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, no bo myślę, że danej kwoty właśnie wystarczy na życie z dochodu pasywnego, z wypłaconych dywidend od tych spółek, które będą w moim portfelu. No ale oczywiście większa ilość osób, które obserwują mnie, no to widzą i wiedzą właśnie o tym, że większa część mojego kapitału znajduje się w spółkach, które nie wypłacają dywidendy. No i jak ja planuję w sumie zrobić, jak ja planuję żyć właśnie z tych z zgromadzonego kapitału w akcjach za na przykład tych piętnaście lat. No a od razu chcę powiedzieć, że trzynaście, no bo już inwestuję gdzieś plus minus dwa lata. No i także proszę o pozostawienie łapkę, no i zapraszam do oglądania. Ogólnie ja już zainwestowałem w akcje dwadzieścia dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeden dolar. Obecna wartość jest odrobinę mniejsza jak dwadzieścia jeden tysiąca dolarów. No i moja stopa dywidendowa z całego mojego portfelu jest w granicach niecałych dwóch procent, a jeden przecinek siedemdziesiąt cztery procent i to jest kwota brutto. Pamiętajmy o tym, że będzie pobierany podatek od źródła w kwocie na przykład piętnaście procent, bo u mnie są spółki ze Stanów Zjednoczonych, no i plus kolejne cztery procent będę zmuszony zapłacić tutaj w Polsce, no bo u nas podatek od dywidendy jest w sumie dziewiętnaście procent. Także proszę pamiętać właśnie o tym. No i jak możemy od razu zobaczyć, że trzysta sześćdziesiąt jeden dolar brutto rocznie to nie są najlepsze pieniądze, no bo na przykład jeżeli by mój portfel był no na przykład w dziesięć razy większy, no to by dostawałem brutto tylko trzy tysiące sześćset dolarów rocznie, no co jest bardzo mało. No dawajcie od razu Wam pokażę netto, no bo tutaj mamy tak wyliczone, że minus dziewiętnaście procent, czyli teraz przy obecnym moim portfelu to moja stopa dywidendowa taka, że ja dostaję rocznie netto trzysta powiedzmy dolarów, co tam przekłada się na dwadzieścia dolarów miesięcznie, czyli jeżeli by nawet portfel był w dziesięć razy większy, no to by i tak to nie było właśnie dużo pieniędzy, żeby normalnie żyć z miesiąca na miesiąc. No i właśnie Wam pokażę, jak to, jak ja to planuję robić w przyszłości. Jest taka strona Investment Calculator, która pomaga plus minus wyliczyć, ile będzie warta nasza inwestycja, nasz kapitał zainwestowany na przykład w te same akcje. No i chcę Wam pokazać i wyliczyć, jak ja planuję osiągnąć kwotę w tych dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czy tam na przykład euro. To już nie gra wielkiej roli. No ogólnie tutaj pisałem dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, no bo gdzieś taka obecna wartość mojego portfelu jest teraz.
No, no, obecna wartość, tak, tak. Tutaj wpisałem trzynaście lat, no bo tyle jeszcze planuję inwestować, nie więcej jak trzynaście lat. Stopa zwrotu dziesięć procent. To jest bardzo mała w sumie kwota stopa zwrotu, tak? No bo oczywiście za ostatnie chyba piętnaście dwadzieścia lat stopa zwrotu z indeksu S and P pięćset była w granicach trzynastu do czternastu procent. No ale oczywiście nikt nie wie, co będzie w przyszłości, dlatego obniżę swoje właśnie oczekiwania. No i jeżeli będziecie wliczać u siebie w tym kalkulatorze, no to proszę też obniżyć właśnie swoje oczekiwania, żeby potem się nie rozczarować. No i tutaj wpisałem, że będę inwestować miesięcznie sześćset dolarów. To jest o wiele mniej, jak inwestuję teraz, bo za ostatnie dwa lata inwestuję średnio po cztery i pół tysiąca złotych, to przy średnim kursie to daje gdzieś więcej jak tysiąc dolarów miesięcznie. No ale oczywiście to jest trzynaście kolejnych lat, nikt nie wie, co będzie dalej i jak, jakie sytuacje mogą się wydarzyć za dany czas. No i dlatego też zmniejszyłem swoje oczekiwania i dlatego wpisałem tylko sześćset dolarów. Jeżeli, no i tutaj można sobie wybrać miesięcznie, rocznie, no to miesięcznie. No i jeżeli sobie właśnie wyliczyć, to pokaże nam, kalkulator pokazuje, że za trzynaście lat nasz portfel będzie warty dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, z których początkowa kwota to dwadzieścia jeden tysiące dolarów. No i za dany czas po sześćset dolarów za trzynaście lat zainwestujemy dziewięćdziesiąt niecałe cztery tysiące dolarów. No a właśnie nasz dochód, nasz przychód właśnie z danej inwestycji będzie sto czterdzieści dwa tysiące dolarów, co w sumie pięćdziesiąt pięć procent od naszej inwestycji. Oczywiście to nie są duże pieniądze. Jeżeli ktoś myśli, że zainwestuje w akcje i zarobi dziesięć, sto x za dziesięć lat, no to, to nie jest właśnie tak. To jest po prostu inwestowanie na giełdzie, to jest bardziej jak utrzymania swoich pieniędzy właśnie na danym poziomie, no jeżeli właśnie wyliczyć z tego inflację, no i plus może odrobinę trochę zarobić. No jak widzimy, za, za trzynaście lat można będzie zarobić tych pięćdziesiąt pięć procent. No ale nawet tak powiedzmy, dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy, tak? E, czy da się przeżyć za dane pieniądze? No oczywiście, że tak, no bo to są więcej jak milion złotych. No i co planuję z tymi pieniędzmi robić? No oczywiście teraz stopa dywidendowa moja wynosi jeden przecinek siedemdziesiąt cztery procent. No ale to dlatego, że większa część mojego portfelu to są spółki, które nie wypłacają dywidendy. Wtedy już bliżej do końca mojego, mojej, tej, mojej inwestycji, tak, to pozbędę się tych spółek, które nie wypłacają dywidendy i po prostu kupię spółki, które to robią, no i w których stopa dywidendowa jest o wiele po prostu większa. No i wtedy planuję sformować swój portfel tak, żeby stopa dywidendowa jego była gdzieś na poziomie tych na przykład czterech i pół, nawet pięć procent brutto. W sumie ciężko, ale da się, myślę, sformułować tak portfel. No i wtedy na przykład, jeżeli nawet tak, tak cztery i pół, pięć procent, no to liczę na to, że netto na, rę-, na, na ręce będę otrzymywać na przykład trzy i pół procent rocznie z wypłaconych tylko dywidend. No i właśnie zaraz zobaczymy, jak, ile to będzie pieniędzy miesięcznie. Jeśli tych dwieście pięćdziesiąt tysięcy, których planuję i których myślę, że da się osiągnąć za taki czas, obliczyć i policzyć na trzy, pomnożyć na trzy i pół procent, to nam da, że rocznie będziemy dostawać na, na ręki osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt dolarów i to właśnie na miesiąc, w przełożeniu na miesiąc da nam siedemset dwadzieścia dziewięć dolarów. No przy obecnym na przykład kursie dolara do złotego, no cztery pięćdziesiąt trzy chyba bodajże teraz, to jest trzy tysiące trzysta złotych, no to w sumie nie jest to wielka kwota, no ale za dane pieniądze, dodatkowe pieniądze da się normalnie w sumie żyć. No jeżeli ktoś ma swoje własnościowe mieszkanie, za które nie wypłaca kredyt na przykład, no albo no ogólnie swoje mieszkanie. trzy tysiące trzysta złotych myślę, że jest bardzo fajna kwota, no ale to jest tylko właśnie tych trzy i pół procent. Ogólnie jest takie rules of four, czyli ono nam tłumaczy o to, że zawsze możemy wyciągać z danego naszego portfelu cztery procent kapitalu, tak, nawet z tych spółek, które właśnie nie wypłacają dywidendy. No i, i tak nasze portfolio będzie dalej wzrastać. Jeżeli potrzebujemy tak, żeby na, nie wiem, nie do, żeby nasze dzieci nie dostawali, na przykład nie otrzymali jakiś tam zgromadzony wielki kapitał, tam nie wiem, w setki tysięcy, w miliony dolarów na przykład, no to możemy na przykład wyciągać z portfelu pięć procent, no co w sumie daje już o wiele większą kwotę, bo nawet przy dwustu pięćdziesięciu tysiącach dolarów to da nam, jeżeli na pięć procent na przykład, to da nam tysiąc, no dwanaście tysięcy pięćset dolarów rocznie, co więcej jak tysiąc dolarów miesięcznie, to więcej chyba teraz prawie jak, no gdzieś w granicach pięciu tysięcy złotych. No oczywiście to jest tylko przy kwocie inwestycji w sześćset dolarów. Jeżeli będzie wszystko w porządku, jeżeli będzie dalej normalna praca, jeżeli człowiek się rozwija, no to myślę, że nawet tych trzynaście lat to może i, może i będzie inwestować więcej. No ja na przykład tak planuję, no i na przykład wpiszę tą kwotę, którą inwestuję przez ostatnie dwa lata, tysiąc dolarów. To nam da, że po trzynastu latach mój kapitał będzie wart trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. No i jeżeli trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych oj nie złotych, przepraszam, dolarów, pomnożę na tych samych na przykład pięć procent, no to da nam, że rocznie można będzie pasywnie dostawać dziewiętnaście tysięcy dolarów. Jeżeli policzyć na miesięcznie, no to da nam tysiąc prawie sześćset dolarów miesięcznie. Na obecny na przykład kurs polskiego złotego to da nam siedem tysięcy sto siedemdziesiąt dwa złotych. Jak myślicie, czy danych pieniędzy wystarczy na bardzo fajne życie w Polsce? No albo oczywiście za tych piętnaście lat, no to każda rodzina na przykład, czy nie rodzina, samodzielna osoba, tak, to może po prostu wyjechać do innego państwa, w którym jest o wiele tańsze życie, tak, no a takich właśnie państw jest bardzo dużo w Europie. Także jak myślicie, czy warto w ogóle inwestować, gromadzić swój kapitał w akcjach, czy nie? Czy myślicie, że może jest lepsza inwestycja po prostu kupić mieszkanie na kredyt i być dłużnym banku przez kolejne dwadzieścia pięć trzydzieści lat? Ja myślę, że nie jest to najlepsze rozwiązanie. Stawcie łapkę w górę, jeżeli Wam dany filmik się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania, no to proszę oczywiście zadawajcie ich w komentarzach. Dziękuję, pozdrawiam, pa pa.